Siemanko! Dzisiaj nagrywam tu, tutaj gry i dzisiaj będę tutaj grał w Ninjago. Adam też tu jest. Adam, możesz trochę wyjść, poproszę? Dobra, gramy dzisiaj Ninjago. Stara gra, ale nadal mi jakoś jej nie skasowali, ale już nie można jej pobrać, więc... No tak. Zainstalowałem nową aplikację, żeby nagrywać gry, więc super. Wkrótce se pobiorę tego Bendiego. Dobra, Sensei tu. Zagrajmy w, w gry. Puszczę wam dźwięk. Dobra, słyszycie? Chyba tak. Ubrałem się jako dzień, bo to mój ulubiony, jak wiecie. Dobra, maski nie zaczynamy. Start. Trochę... Dobra. Pójdziemy do dojo. O, tu, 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 tu. Ładowanie. Y, dobra, jednak tego nie włączymy. Y, więc zagramy w coś innego. Dobra, graj. Ej, a jednak się, jednak się udało. Dzisiaj to już mój drugi nowy odcinek. Siemano, dobra. Ładowanie już zaczęło.
Let's do this.
Dobra, Lois powiedział let's do this, czyli zróbmy to. Bo trzeba wszystko obcinać oprócz tych zielonych.
You did it, bud.
No dalej. Zrobię to jeszcze raz, bo chyba coś... O nie! Tego nie można pęknąć. To zielone. Ogórki można.
O nie, leci to. Na chwilę. Moja taktyka, przestać na chwilę nic nie robić. Oj. Dobra. Idzie, idzie. Słoik. Oj. Trudno się tak palcem robi. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie Bendiego, bo oglądałem film, no i podobno ma wyjść na telefon. Dobra. Oj, prawie obcięłem. No nie no! Widzieliście? Tak mi dobrze szło. Dobra, obcinamy. Oj, ogórki. Mleko, mleko, szybko, szybko. Oj, prawie obciąłem tamte. Ogórki. Napiszcie w komentarzach, czy macie wszystko, wszystkich ninjów z, z Lego Ninjago Movie. Ja mam oczywiście tylko brakuje Nii i Lloyda. Nie, Nii i, Ni, Nii i Jaya brakuje mi.
Dojda. Mamy Jaya!
Ale z Lego Ninjago Movie nam brakuje. Dobra. Zdali to Adam jakby co, mój brat tu gada. Ogórki, ogórki, szybko ogórki. Moim zdaniem to ogórki najtrudniej się obcina. Dobra. Jedne ogórki z głowy, te teraz takosy. No. O, no i coś nam dał. A może teraz zagrajmy w coś innego, co? No daj. Albo znów, czekaj. Albo jednak nie, jeszcze jedną rundkę zagramy se. O nie, prawie wciąłem. Dobra, ogórki obcinamy. Jakaś ryba.
Dobra, ja chyba zaraz teraz przegram, bo chcę wam coś innego pokazać. Dobra, czekajcie. Więcej gier. Wy już tego nie możecie pobrać, więc... Niestety. Bo to tylko tak... No wiecie. Dobra, witajcie. Napiszcie w komentarzach, chcę chcecie recenzję. Nie, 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 nie chcę to grać. To... Lot Ninja, Lot Ninja. Ja to grałem. Dobra. Lot Ninja będzie kolejną grą, którą wam zaprezentuję.
Lubię Lot Ninja.
Dobra, tu Adam znów się odezwał. Dobra, zagrajmy w tą grę. Lećmy z tym koksem. Oj, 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 było blisko. Powera dajmy. To działa? Nie wiem, co się dzieje, ale ja go praktycznie nie widzę. Teraz go dopiero zobaczyłem. Ten krab zaraz go zje. A jednak nie. No wiem, i tak by go nie zjadł, bo to jest tylko taki obrazek. Chcecie zagrać? Dobra, zagramy więcej gier. Zagraj jeszcze więcej gier. Dobra, bo ja zaraz chcę jeszcze inną grę wam zaprezentować. Więc wam jeszcze zaprezentuję um, inną i już ko- i skończymy z tym odcinkiem. Dzisiaj tylko taki krótki. Chcę spróbować, czy działa ta nowa aplikacja, którą pobrałem. Więc dobra, dobra, dobra. Mapa. Tu. Tu.
Pomóż nie posterz domu czterdzieści osiem, nie powiedz start. Dobra, ładuje się. Trochę długo to potrwa. O dobra, dobra już. O nie, znów na początek. Ja nie lubię, jak już na początek chce się bić. Jeszcze kolejny. No naprawdę. Chyba zagramy jeszcze raz, jak przegramy. Jak przegramy z tym bokiem, yy, nagrywam jeszcze jeden film na tym odcinku. Dobra, jednak nie przegraliśmy. O, skarb. Chodźmy. Dobra, idziemy. O nie! O nie no, on... Jest! O nie, uciekamy od niego, nie chcemy z nim walczyć. Teraz. Ta. To kryształ był? A to spoko. Bo trzeba go chyba... O nie, jakiś kolejny. Zniszczę go, bo jestem odpowiedzialny i obronię te... Dobra, idziemy z nim walczyć, chłopacy. Już, jak szybko. Nie spodziewałem się tego tak naprawdę. Co? To oni tu mogą przychodzić. Ale noby. Ale pro, albo noby. Piszcie w komentarzach, jak ich nazwać. Oni tu przyszli, no... Jak ludzie... A nie no, są okna, ale... Wygląda, jakby nawet ja nie mogę spojrzeć przez te okna, to jak mogli mnie zauważyć? Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj ja. Z gry. Mogę wybrać inną broń niż nunchako. Ale dobra. W końcu musimy zniszczyć ten kryształ. Dobra, i uciekamy. Tam gdzie? Tam ja. Nie, gdzie mi się myli, bo on jest też taki niebieski, ja go lubię, dlaczego... Szybko uciekamy od tego giganta, nie chcę z nim walczyć. Nie trzeba z nim walczyć, ale ja nie będę z nim walczył. No po co mi? Kiedy z nim wygrałem, ale... No dobra, dla was widzowie, spróbuję.
Mija.
Spinjitzu! Dawaj, dawaj, bijemy go.
Nie jak nie to.
Dobra, uciekam. On po prostu jest trudny. Piszcie w komentarzach, jak najlepszy sposób, jak go pokonać. Jeśli ktoś ma jeszcze tą grę. A, dobra. Uciekam.
Bo na ucieczkę zostałem.
Kurczaki? Super, kolejny level. Nie będziemy patrzeć na wyniki, ale to może być co?
Mogę wybrać inną głowę.
Dobra, mam dużo tutaj znaków zapytania, więc chodźmy na ten zimowy. To ładowanie tak długo trwa, jak zawsze.
Nie widzę stąd!